Teach me to dance.
Dance? Did you say dance? Come on, my boy. Together. Let's go. Up. Again. Up. Down. Hey, boys. Did you ever see a more splendiferous crash? <laughs> You can laugh too, huh? Hey, you laugh!
No więc mamy rok 1821. Świat wygląda mniej więcej tak, a Grecy uznali, że nie lubią Turków i zrobili powstanie narodowe.
A więc wojna.
Trochę jak Polacy 10 lat później, tylko w przeciwieństwie do Polaków dwory europejskie lubiły Grecję, a nie lubiły Turcji, więc dzięki pomocy Francji, Rosji i Anglii powstanie się udało.
You did it. You crazy son of a bitch, you did it.
Gdy stało się jasne, że pojawiło się nowe państwo, Grecy powiedzieli coś takiego: <clears throat> Siedzieliśmy długo pod cudzym butem, dlatego teraz sami chcemy być sobie panami. Mówiąc krótko, ogłosili powstanie Pierwszej Republiki Greckiej. Ten numerek nie jest bez znaczenia. Na tę deklarację mocarstwa europejskie reagowały mniej więcej w taki sposób.
You serious?
I dały Grecji niemieckiego króla. Czas mijał, Grecja powiększała się, ostatecznie osiągając taki rozmiar. Wtedy pewien niesforny arcyksiążę udał się na przejażdżkę kabrioletem i dał się głupio postrzelić.
A więc wojna.
Pamiętacie, jak mówiłem, że Grecy dostali niemieckiego króla? Ten to niemiecki król sobie umarł, potem jego dynastię zastąpiła inna niemiecka dynastia i ten król z jakże lokalnej dynastii Glücksburgów przypomniał sobie, że jest Niemcem i postanowił pomóc Niemcom.
I spodobało się to Entencie, która tymczasowo miała napięte stosunki z Niemcami, więc premierowi... Teraz uwaga, nagram tylko raz i zobaczymy, czy się uda. Eleftheriosowi Venizelosowi, który ogłosił poparcie dla Ententy. Król Konstantyn I zdymisjonował rząd, powiedział coś w stylu: totalnie przyłączamy się do Niemiec, Austrii i kto tam się jeszcze nawinie. Premierowi nie spodobało się, że nagle został bez pracy, więc w porozumieniu z państwami zachodnimi ogłosił powstanie rządu tymczasowego, który wypowiedział posłuszeństwo królowi.
Wojna!
W wielkim skrócie monarchiści przegrali, król uznał, że to dla niego za wiele i abdykował na rzecz swojego młodszego syna Aleksandra. A Grecja przyłączyła się do walk po stronie Ententy. Wojna się skończyła, Grecja dostała sporo ziemi, ale uznała, że chce więcej, więc ruszyła na Turcję. Turcja jednak się obroniła, czego się nikt wówczas zbytnio nie spodziewał. Grecy dostali po głowie, obrazili się, uznali, że mają dość monarchów. Mamy zatem już drugą Republikę Grecką. Co można jej powiedzieć? No, starała się, ale brak jakiejkolwiek stabilności wewnętrznej, ciągłe zamachy stanów, które następowały po sobie co mniej więcej pół roku i pełno uchodźców greckich z Turcji nie pomagało. I kiedy wydawało się, że już gorzej być nie może, maklerzy giełdowi zrobili coś, co umieją najlepiej, to znaczy światowy kryzys gospodarczy, który kompletnie przekonstruował wartości dużej części narodu, doprowadzając do powstania najokrutniejszych form totalitaryzmu. Wiecie, taki typowy dzień na Wall Street.
You know what a fugazi is?
No, Fugazi. It's fake.
Yeah, fugazi, fugazi, it's a wazi, it's a woozy, it's a fairy dust.
Grecy uznali, że to za dużo, wybrali partię promonarchistyczną, która uprzejmie spytała króla Jerzego II, czy chciałby zamieszkać w pałacu, dostawać pensję za machanie do tłumu, wygłaszać orędzia i okazjonalnie mieszać się w nie swoje sprawy. Krótko mówiąc, czy chce być królem. Ten najwidoczniej nie miał nic specjalnego do roboty lub po prostu miał niezaparcie na szkło, bo się zgodził. W kraju nadal było dość średnio, więc ten pan postanowił zrobić ostatni, ale taki naprawdę ostatni zamach stanu i wprowadził dyktaturę na wzór faszystowski. Tylko że się niezbyt lubił z faszystami włoskimi, więc wszyscy myśleli, że nie jest aż taki zły. Król nadal mógł sobie siedzieć w swoim pałacu, nikt mu nie przeszkadzał, więc on też nikomu nie przeszkadzał. Każda sielanka się kiedyś jednak kończy i w pewnym momencie włoscy faszyści uznali, że tak nie lubią greckich faszystów, że przeniosą dyskusje dyplomatyczne na wyższy poziom, czyli z użyciem tysięcy żołnierzy i karabinów, i czołgów, i lotnictwa chyba też. Jak 20 lat wcześniej Turcja, tak teraz Grecja niespodziewanie dobrze się obroniła, po udanej defensywie niemal całkowicie wypychając Greków z Albanii. Brytyjczycy bardzo mocno naciskali na Greków, by ci przyłączyli się do aliantów, by móc wykorzystać ich terytorium jako bazę do wypadów na państwa osi.
Very calmly, very politely, tell the risk assessors to fuck off.
Gentlemen, I spoke with Mark Baum. He says to fuck off.
A wtedy jakoś takoś się złożyło, że umarł. A nowy rząd od razu zgodził się na stacjonowanie wojsk brytyjskich. Wiecie, nie żebym coś mówił, ale gdy tylko to się stało, Hitler uznał, że ma dość patrzenia, jak jego najlepszy przyjaciel Benito dostaje po tyłku, więc postanowił udać się do Grecji ze swoim wojskiem. I to tak za wszelką cenę, do tego stopnia, że po drodze zajął jeszcze jeden kraj, a inny przekabacił na swoją stronę. Krótko mówiąc, mimo że Grecy mieli oliwki, wazy, kolumny doryckie i góry, to przegrali. Król ze swoim rządem udał się do Londynu, by stamtąd kierować walką powstańczą przeciwko okupantowi. Nie no, żartuję, oczywiście Jerzy II niezbyt przejmował się swoim królestwem. Miał słuszne prawo podejrzewać, że alianci i tak osadzą go na tronie. Uznał jednak, że nadarza się wspaniała okazja, by rozprawić się z prorepublikańskimi oficerami i to głównie robił przez kolejne 3 lata. W Grecji natomiast powstał rząd kolaboracyjny, ostro represjonujący miejscową ludność, wywołał swoje własne siły porządkowe, które składały przysięgę wierności bezpośrednio Hitlerowi. To wszystko sprawiło, że dużą popularność w społeczeństwie była republikańska lewicowa partyzantka ELAS, w skład której wchodzili m.in. komuniści. Gdy Brytyjczycy oswobodzili Grecję pod koniec 1944, natychmiast osadzili na tronie z powrotem Jerzego. Problem był tylko taki, że Jerzy nie był, jakby to powiedzieć, specjalnie lubiany. Zamiast niego świeżo wyzwoleni Grecy woli Elas, ale ponieważ Jerzy właśnie znajdował się w swoim pałacu i jak wspomniałem, w skład partyzantki wchodzili komuniści, to razem z rządem brytyjskim postanowili zrobić jeden prosty trik. Uwolnili z więzień wszystkich złapanych kolaborantów hitlerowskich, rozwalili koalicję rządową, w skład której wchodzili przedstawiciele ELAS i rozpoczęli regularną walkę z lewicowcami na ulicach Aten.
Dobry plan.
Skończyło się na podpisaniu porozumienia między walczącymi stronami. Zgodzono się na rozwiązanie wojska i jego kompletną reorganizację, znacznie zwiększono swobody obywatelskie, zdecydowano o przeprowadzeniu referendum w sprawie monarchii i powszechnych wyborach do parlamentu. Jedyne co ELAS musiała zrobić, to oddać całą swoją broń zdobytą podczas wojny. I pewnie sobie myślicie, głupki, uparli się, żeby mieć tą broń i gdyby nie to, to wojny by nie było. No i niby tak, ale nie do końca. Bo trzeba pamiętać, że równolegle istniała partyzantka monarchistyczna, od której nikt nie chciał broni. Kolaborantów nie wsadzano do więzień, a zamiast tego w ustawionych procesach skazywano partyzantów. No nie wiem jak wy, to też bym się wkurzył.
W tej cudownej, pełnej zrozumienia i spokoju atmosferze zdecydowano się przeprowadzić wybory, co nigdy nie skończyło się źle, prawda? Tylko że komuniści zbojkotowali te wybory, co było dość głupie, bo jak się wydaje, prawdopodobnie by je wygrali. To tak jak mieć 50% szans na wygranie w Totka i wywalić bon na loterię, bo nie lubicie tego starego zgrada w kiosku. No taki słaby ten biznes. Tak czy siak lewicowcy uznali, że to zdecydowanie zbyt wiele i udali się w góry, by sformułować coś, co nazywało się DC. Czym było DC? Tym było C. Czyli w skrócie grupa komunistów, którzy uznali, że ogarniają Excela lepiej niż inni i w związku z tym są w stanie coś zdziałać. Zebrali się wszyscy w górach na północy i przygotowywali swoją wielką ofensywę, jednocześnie ogłaszając, że jak tylko wygrają, natychmiast dołączą się do bloku wschodniego. Wiecie, tak żeby Stalin miał jakikolwiek pretekst, żeby wysyłać im pieniądze. W tym momencie rząd Grecji poszedł do Amerykanów i zaczął jedno, jedyne słowo, by ci zareagowali w ten sposób.
Shut up and take my money!
A dokładnie co to oznaczało? Głównie to, że banda amerykańskich dowódców przyjechała do Grecji i nie wiem, mówiła im, jak ładnie stać w rzędzie czy coś w tym stylu. Poza tym dali im broń, w tym słodki, pachnący napalm.
I love the smell of napalm in the morning.
Oh, shut up.
Wyobraźcie sobie teraz Forresta Gumpa, tylko że grecki. I w górach. I są lata 50. O tak to mniej więcej wyglądało. I co dalej? W sumie niewiele. Partyzanci próbowali jakoś wyjść z tych gór, ale im średnio wychodziło. Siły rządowe próbowały jakoś zająć te góry, ale średnio im wychodziło. Komuniści próbowali zająć większe miasta na północ, ale zakończyło się to ich spektakularną porażką, gdy przegrywali z dwukrotnie mniej licznym przeciwnikiem. Tak to się powoli toczyło, bez fajerwerków, aż ostatecznie już po 2 latach prawicowcy wypracowali metody, by wygrywać nawet w górach i partyzanci musieli wycofać się ostatecznie do Albanii. I to właściwie był koniec. Warto przy tej okazji wspomnieć, że o ile nikogo nie dziwiło, że armia rządowa korzystała z poboru powszechnego, o tyle ciekawym jest fakt, że podobny pobór prowadzili też partyzanci. Przy czym był to taki delikatny pis na wodę. Wyobraźcie sobie taką sytuację. Serce macie czerwone jak, nie wiem, burak. I bardzo chcecie walczyć z rządem, ale cała wasza rodzina mieszka w Atenach. Więc jak ktoś dowie się, że przyłączyliście się do rebeliantów, będzie to dla nich strasznie ciężkie popołudnie. Więc plan wygląda tak. Udajecie, że zostaliście siłą wcieleni do oddziału partyzanckich. Bijecie się o sprawę, na której wam zależy, wasza rodzina jest bezpieczna, a wy może nawet dostaniecie naklejkę dzielnego pacjenta, gdy dostaniecie się do niewoli. Możecie się śmiać, ale ponoć nawet 90% bojowników miało korzystać z tej narracji. Co dalej?
A no tak, w wyniku wojny domowej śmierć poniosło od 70 do 150 tysięcy osób, 100 tysięcy sympatyków lewicy uwięziono, około 60 tysięcy wyjechało z Grecji do domu ludów, w tym aż 14 tysięcy do Polski. I możecie sobie myśleć, że to nic takiego, aż sobie skojarzycie, że na przykład taka Anna Apostolakis ma jakieś takie dziwnie grecko brzmiące nazwisko. Co jeszcze? Do 1974 w Grecji władzę sprawowali prawicowi konserwatyści, którym wojna domowa załatwiła ekspresową drogę do NATO. A w 1967 miał miejsce zamach stanu i powołana została junta czarnych pułkowników. Co brzmi naprawdę groźne, a to dlatego, że trochę takie było. Dziś w Grecji wojnę domową wspomina się trochę podobnie jak w Hiszpanii. Nikt się praktycznie nie przyzna do dawnych podziałów, a bojownikom obu stron składa się takie samo uznanie. Z wyjątkiem tego typa, to jest certyfikowany człowiek żaba. Wszystko to jednak nie zmienia faktu, że Grecja, kolebka cywilizacji europejskiej, ze swoimi fontannami, filozofią i długiem, zaraz po najkrwawszym konflikcie w historii postanowiła zrobić sobie szybką dogrywkę. No można powiedzieć tylko jedno.
Nie ma o czym więcej gadać. Nie ma o czym więcej gadać. Nie ma o czym więcej gadać. Chciałem tego sam, więc mam. Moją katastrofę widzę z bliska. To fatalny był plan. Z popiołu nie rozpali się ogniska. Najsmutniejszy jest fakt. Jesteś moją najpiękniejszą katastrofą.